Cześć, witam wszystkich. Robię tu poddasze i na takim prostym przykładzie chciałem wam pokazać, jak wyznaczyć skos bez lasera, bo to jest ważne. Żeby po prostu to była cała płaszczyzna, nie była przykrzywiona w jedną, w drugą stronę. Bardzo prosty sposób. Także zapraszam.
No.
Więc tak, tu będzie 10 cm. To nie ma znaczenia, może być 5, może być 20, zasada jest taka sama. Ja mam łatę, 10 cm jest mi prościej. Więc tak, znaczymy to 10 cm. Ok, mamy linię 10 cm niżej. Teraz oczywiście laserem to będzie dokładniej, ale i teraz co zrobić, żeby wyrysować tą linię i ona była, powiedzmy, równoległa do tamtej. W prosty sposób. Od tego momentu nie ma znaczenia na ile. No to na przykład zrobię to tutaj. Powiedzmy 150.
150. A nie mogę zrobić, bo tam są drzwi. Dobra, to musimy zrobić. Ile to jest? Powiedzmy 140. Czyli zmiana. Robimy 140. Czyli 140. I teraz od tego. Oczywiście wymagana tu jest w miarę dokładność. Znaczymy ten punkt. 106 i 8. 8. I teraz z tej strony. 140. Może drugą stroną byłoby szybciej. I teraz tam było 106. 106 i 8. 106 i 8. No i w ten sposób to może być kilometr. Oczywiście jak poziomica jest dokładna, dokładnie zmierzymy. Jest pięknie, <clears throat> przepraszam, równolegle. Tak samo ta linia i ta linia musi wyjść elegancko. W drugim materiale, tutaj może pokaż. O, tu troszkę więcej roboty będzie, to pokażę, bo tu jaskółka wchodzi i koszowa, także tu trochę więcej jest roboty i to też pokażę, jak to wyrysować. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.